W kinie widziałem już różne rzeczy, ale filmu o tym, że czterdziestolatek chce wystąpić w konkursie literowania dla uczniów podstawówki, jeszcze nie. Dlatego dzisiaj o takim filmie porozmawiamy. Film nosi tytuł Bad Words. Gwiazdą oraz reżyserem tego filmu jest Jason Bateman. Jeżeli nie kojarzycie tego człowieka, zaraz pojawi się zdjęcie, a film, z którym możecie go ostatnio utożsamiać, to Złodziej Tożsamości, w którym między innymi wystąpiła Melissa McCarthy. Ale po kolei. Jego bohater postanawia właśnie wystąpić w rzeczonym konkursie. Okazuje się, że znajduje kruczek, który pozwala mu wziąć w tym udział. No nie muszę mówić, że budzi to oburzenie wszystkich, począwszy od organizatorów, przez rodziców, przez same dzieci i tak dalej. Ale ponieważ jest wspierany przez stronę internetową, że to będzie wszystko nagłaśnione, jeżeli nie, dodatkowo jest fakt, że osoby, które z nim rozmawiają, nie są powiedzmy poprawne, poprawne politycznie i tak dalej. Ameryka, wiadomo, trochę inny świat, uchodzi mu to na sucho i wchodzi do tego konkursu. Co tu dużo mówić? Fabuły nie będę wam streszczał, bo co tu dużo mówić? Wiadomo, że konkurs jest tylko pretekstem, pod tym jest ukryty inny motyw. Jaki motyw zobaczycie, jeżeli macie ochotę obejrzeć ten film? Aczkolwiek zdecydowanie odradzam, bo naprawdę chciałbym powiedzieć coś dobrego na temat tego filmu i nie potrafię. Naprawdę nie potrafię. Tak, film jest... Film był kręcony jako komedia. W założeniu to jest komedia. Mówię w założeniu, bo nic śmiesznego, zabawnego w tym filmie w ogóle nie ma. Naprawdę więcej kabaretu znajdziecie oglądając naszych polityków. Dużo lepiej się ubawicie. Tutaj ten humor pewnie chciał tak fajnie Bateman balansować na granicy dobrego smaku i chamstwa po prostu. Jeżeli kojarzycie braci Farrelly, to ci od Głupiego i Głupszego, Sposobu na blondynkę i takich innych filmów. Rzeczywiście u nich ten humor jest dosyć ostry, mocny, wulgarny, ale nie jest do przesady. Naprawdę scena, gdzie Cameron Diaz ma ładnie ustawione na, na żelu, powiedzmy, włosy, to jest już klasyka kina, ale to jest było fajne, smaczne i miało jakiś sens. A tutaj to, w jaki on sposób do nich mówi, to jest po prostu naprawdę koszmar. Już abstrahując do tego, że przekleństwa, wulgaryzmy i tak dalej, ale sposób, w jaki on mówi, dodatkowo na przykład w jednym momencie jednej z dziewczyn wylewa na, na, na siedzenie ketchup i y, ogrywa temat, że ma okres, popatrzcie, leje ci się i tak dalej. No po prostu to jest, nie, no to nawet nie jest niesmaczne, to jest po prostu debilne, kretyńskie i idiotyczne. U mnie ten film na skali dziesięciu punktów sobie trójkę. Czyli jest tylko o jedno oczko nad y, rekino tornadowe, mega krokodyl kontra rekino y, robokosiarka. Naprawdę taki debilizm, że Krótko mówiąc, darujcie sobie. Jeżeli chcecie oglądać taki rodzaj humoru, włączcie sobie y, Koniec Świata, włączcie sobie Rzeczonych właśnie braci Farrelly, którykolwiek z ich filmów naprawdę będzie lepiej. Dużo lepiej, dużo ciekawiej, dużo zabawniej, a to szkoda gadać. Myślałem, że ten film będzie zabawny, bo Bateman jest znany z tego, że robi, właściwie nie tyle robi, co występuje w, w zabawnych, śmiesznych filmach. Ale ostatnimi czasy, między innymi Złodziej Tożsamości, udowadnia to, że facet ma zjazd po prostu, delikatnie mówiąc, nie nadaje się do niczego i jeżeli tak dalej podąży, to za kilka lat ludzie będą pamiętali o tym, co robił dwadzieścia lat temu, jak na przykład Eddie Murphy, który próbuj, spróbujcie wymienić jakiś dobry jego nowy film, nie da się, ale zawsze jak powie się Eddie Murphy, a to ten facet od Gliniarza z Beverly Hills. Tak, jak najbardziej. I w sumie skoro już o gniotach mówimy, to moje pytanie do Was. Ostatnimi czasy mnóstwo tego jest. Niestety nie czarujmy się, czy to jest tysiąc lat y, po ziemi, czy właśnie wspomniane już y, Złodziej Tożsamości, czy cokolwiek innego, Sztos dwa i w ogóle to już ambasada Julek Machulski, po prostu szkoda gadać. Ale który z gniotów, który powstał ostatnimi czasy, uważacie, że to jest największy syf, największe nieporozumienie i w ogóle jak ktoś mógł mu dać pieniądze na to i za to powinien pójść do więzienia? Jakikolwiek nie był to gniot, cokolwiek nie uważacie, bo może na przykład nie podoba wam się Władca Pierścieni albo y, Hobbit, albo na przykład, nie wiem, Gwiezdne Wojny, uważacie, że to też był gniot w waszym mniemaniu. Jakikolwiek nie był to film, piszcie jak ja zawsze pod recenzją. Ok, dziękuję bardzo za obejrzenie. Jak zawsze zapraszam do komentowania, subskrybowania, polubienia, podzielenia się i cokolwiek tam jeszcze możecie zrobić i macie ochotę. Zaraz tutaj pojawią się cztery pozostałe recenzje. Zapraszam również do obejrzenia. Przy okazji zerknijcie na mojego bloga oraz na Facebooka. W obydwu przypadkach szukajcie profilu na Facebooku Ja Panu nie przerywałem, czyli trochę kultury chamie, a blog się nazywa identycznie. Jak nie macie ochoty szukać, w opisie będą linki. A my widzimy się już niedługo. Cześć!